Coraz trudniej uwierzyć w to, że jakoś to będzie. Jeżeli tak ma wyglądać przywrócenie normalności, którą zapowiadał obecny rząd, przyszłość gospodarki naszego kraju pisana jest raczej w czarnych barwach. Spadek aż o 11 pozycji w prestiżowym rankingu niepokoi.
Spadek Polski, no zwłaszcza tutaj jeśli chodzi o te filary dotyczące na przykład rządu, dotyczące biznesu, też dotyczące wydajności gospodarki, jest rzeczywiście niepokojący i myślę, że on nie jest też do końca przypadkowy, raczej przez ostatni rok, od ostatniego badania zwiększył nam się deficyt budżetowy, nie doszło do uproszczenia niektórych przepisów prawnych.
Wyprzedziły nas nie tylko państwa Europy Zachodniej, ale także państwa naszego regionu. Litwa, Czechy, Łotwa, a nawet Węgry. Spadliśmy na 52. miejsce w rankingu 69 analizowanych państw. Na czele tego peletonu znalazła się Szwajcaria i to przed Singapurem czy Hongkongiem. Dlaczego to powinno niepokoić?
Obawiam się, że te problemy, które powodują ten nasz spadek w tym rankingu, to zresztą nie jest jedyny ranking, w różnych rankingach mierzących innowacyjność gospodarek, te problemy będą dominujące i będą trwałe. Dlatego, że aby je rozwiązać, wymagane byłyby naprawdę duże, strukturalne reformy, na które moim zdaniem nie ma w tej chwili ani woli, ani możliwości politycznych.
Polska wypadła słabo przede wszystkim w obszarach kluczowych dla naszego rozwoju: handlu zagranicznym, zatrudnieniu i polityce cenowej. Efektywność rządu także nie najlepsza. Polska zanotowała spadki we wszystkich składowych. O nieudolnym działaniu rządu mówią także politycy.
Ministerstwo Edukacji – tragedia. Ministerstwo Sprawiedliwości – tragedia. Ministerstwo Finansów – tragedia. Ministerstwo Spraw Zagranicznych – tragedia. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego – tragedia. Ministerstwo Sportu i Turystyki – tragedia. Premier?
Ale to nie tylko tak zwana szpileczka wbita w obecny rząd przez posła Jakubiaka. To wszystko przekłada się na realne problemy ludzi. Efektem są na przykład upadłości firm, a co za tym idzie, grupowe zwolnienia.
Sytuacja na rynku pracy jest coraz gorsza. Słyszymy, że od lat nie było tylu zwolnień i tak dużych zwolnień grupowych, jak chociażby w Poczcie Polskiej czy w PKP Cargo, bo tu z kolegami z Solidarności w PKP Cargo również Rozmawiamy. Pracodawca w Poczcie Polskiej skorzystał jakby z dwóch kroków, bo z programu dobrowolnych odejść, który tak naprawdę był programem przymusowego odejścia, bo jeżeli ktoś nie korzystał z niego, a został wytypowany, przeskakiwał z automatu w zwolnienia grupowe. Sytuacja na rynku pracy jest zła.
Lepszy wynik niż przed rokiem odnotowano tylko w kategorii zdrowie i środowisko. Jednak zdaniem ekonomistów to raczej symboliczna łata na coraz bardziej przeciekającym statku.
Metafora tonącego statku, choć może wydawać się drastyczna, trafnie oddaje obecną sytuację. Jeśli Polska nie podejmie natychmiastowych i zdecydowanych działań, grozi nam pogłębiająca się stagnacja i utrata konkurencyjności na arenie międzynarodowej. To sygnał alarmowy, którego nie można ignorować, tym bardziej, że to nie jest jednorazowe potknięcie, a raczej kontynuacja niepokojącego trendu.
A jeszcze niedawno Polska była przykładem kraju, który z postkomunistycznej zapaści wszedł do grona liczących się graczy. Teraz prestiżowy barometr wystawił nam żółtą kartkę. Zdaniem ekonomistów to ostatni dzwonek, by rząd w końcu wziął się do pracy. Aleksandra Gołda, Republika.